Akademia DiBuCard przedstawia szkolenie z cyklu Lider XXI wieku. Skąd się bierze dochód pasywny w DiBuCard i jak go tworzyć? Prowadzi założyciel DiBuCard International Robert Biernaciński. Witam wszystkich. Dochód pasywny. Co to jest? Zaczniemy może od takiej typowej formuły na ten temat, żebyśmy się odpowiednio znaleźli w tym, o czym będziemy mówić. Podniesienie w powietrze samolotu wymaga początkowo potężnej siły i wielu litrów paliwa, żeby później kontynuować lot na minimalnym zużyciu energii. Podobnie dochód pasywny to dochód, który wymaga wysiłku na początku, aby go uzyskać. Później tworzy się on automatycznie lub przy minimalnym nakładzie pracy i inwestycji własnej. Myślę, że to jest tutaj zrozumiałe i każdy z tym sobie tutaj poradzi. Nie ma tutaj problemu, żeby rozumieć, jakie są zasady tutaj funkcjonowania tego, żeby ten dochód wytwarzać. Jest wiele sposobów na generowanie dochodu pasywnego. Większość z nich wymaga dużych nakładów, długiego czasu wypracowania i poniesienia ryzyka finansowego. Są to opcje dostępne dla tych, którzy mogą pozwolić sobie na ryzyko i mają czas potrzebny do wypracowania zwrotu poniesionej inwestycji. Czyli to jest to wszystko, o czym mówiliśmy tutaj wcześniej, że no jest wiele sposobów, możemy to zrobić, ale nie każdy jest w stanie ogarnąć te konieczne rzeczy, które są do tego, żeby ten dochód powstawał. Dochód pasywny może pochodzić z wynajmu nieruchomości działającej na określonych zasadach spółki, przedsięwzięcia finansowo-inwestycyjnego, twórczości literackiej, muzycznej lub aktorskiej, w których działalność dana osoba po zainicjowaniu nie jest aktywnie zaangażowana. Rozumiemy to. Robimy coś na początku, później to coś zaczyna działać samoczynnie, my nie musimy się już w to więcej angażować. Wtedy nazywa się to, że zarabiamy dochód pasywny. Dochód pasywny są to pieniądze regularnie zarabiane przy niewielkim lub żadnym wkładzie czasu ze strony osoby, która je otrzymuje. Jest to brak istotnego uczestnictwa w kontynuacji przedsięwzięcia. Na przykład, jeśli zainwestujesz 100 tysięcy złotych w sklep z warzywami z umową, że właściciel będzie ci płacił regularnie procent od bieżących zysków w zamian za twoją inwestycję, procent ten będzie to dochód pasywny. Warunkiem jest, że nie uczestniczysz w działalności firmy w żaden znaczący sposób inny niż dokonanie wcześniejszej inwestycji. Jak widać, dochód pasywny to świetny sposób na wygenerowanie dodatkowych przypływów pieniężnych bez konieczności stałego angażowania własnej pracy i czasu.
Dzieje się to w celu uzupełniania regularnych zarobków z możliwością ich zupełnego zastąpienia w przyszłości. Oczywiście, jeżeli takie warunki zaistnieją, jeżeli mamy takie możliwości, żeby stworzyć tak duży ten dochód, żeby on mógł nas utrzymać i zapewnić wszystko to, o co chodzi, żebyśmy nasz styl życia, żeby się nie obniżył, żeby był taki, jaki jest lub wyższy, prawda? Bo w sumie o to chodzi. Jest wiele różnych opcji, aby go uzyskać. Niektóre z najbardziej znanych sposobów zarabiania pieniędzy z pasywnego dochodu obejmują dochód z wynajmu, garażu lub innego pomieszczenia, pokoju, całego domu lub mieszkania. Może to być umowa krótkoterminowa lub długoterminowa. Kursy szkoleniowe. Są ludzie, którzy zapłacą za wiedzę i doświadczenie. Jeśli jest to coś, co dotyczy Ciebie, możesz pomyśleć o stworzeniu kursu online lub napisaniu e-booka. Alternatywą jest założenie kanału na YouTube. Wiele osób próbuje to zrobić. Niektórzy mają większe, niektórzy mniejsze szczęście, ale jest to jakaś alternatywa do stworzenia dochodu pasywnego za niewielkie pieniądze. Sprzedaż własnej fotografii, czyli sprzedaż praw do zrobionych zdjęć innym osobom za pośrednictwem specjalistycznej platformy, takiej jak Getty Image, Alamy lub Shutterstock. Napisanie publikacji, wydanie książki, napisanie poematu, piosenki i tym podobne jest sposobem na dochód pasywny. Wymaga to jednak napisania czegoś naprawdę dobrego, żeby ludzie chcieli to kupować i żeby to stało się jakimś swego rodzaju bestsellerem. Pożyczki typu peer-to-peer. Dzięki pożyczkom peer-to-peer możliwe jest działanie jak instytucja finansowa. Jest to udzielanie pożyczek osobistych i pobieranie za to płatności. Jeżeli mamy na to odpowiednie środki, możemy zainwestować własne pieniądze w ten sposób, że pożyczamy je innym osobom za pośrednictwem jakichś tam pośredników i z tego otrzymujemy pieniądze. No ale oczywiście jest to bardzo ryzykowne, a po drugie wymaga też posiadania nadwyżek finansowych. Inwestycje w akcje dochodowe. Wiele dobrze ugruntowanych firm na giełdzie płaci swoim akcjonariuszom regularną wypłatę gotówki znaną jako dywidenda. O tym wszyscy na pewno też słyszeliście. Zamrożenie pieniędzy na certyfikacie depozytowym lub koncie oszczędnościowym. Konta bankowe, które wypłacają odsetki od pożyczonych od ciebie pieniędzy. Stopa zwrotu zwykle zależy od stóp procentowych w gospodarce i od tego, jak długo bank może przechowywać środki, zanim będziesz mógł je odzyskać bez płacenia kary do banku. Pożyczacie swoje pieniądze, wstawiacie je, mało tego, jak chcecie je wcześniej użyć, bank będzie was za to karał. No ale jest to jakaś forma, jeżeli nie musicie ich użyć, możecie ten procent zarabiać. W każdym razie nie jest to wysoki procent, jak wcześniej mówiłem, trzeba położyć bardzo duże ilości pieniędzy, żeby jakieś konkretne środki z tego wyciągać. Dochód pasywny uzyskiwany z utworzonej sieci dystrybucji produktów lub usług, takich jak polisy ubezpieczeniowe, usługi abonamentowe, klubowe lub organizacyjne opłaty członkowskie, opłaty za artykuły niezbędne do życia, takie jak energia, gaz, telefon itd.
DiBuCard to sieć dystrybucji usług abonamentowych. Raz wybudowana będzie tworzyć dochód pasywny dla osoby, która ją stworzyła. Jest to usługa, gdzie każdy klient ma możliwość oprócz wykupienia abonamentu dla siebie, opcję promowania innym tych usług i generowania za to dochodu pochodzącego z wpływających regularnie opłat sprzedanych przez sieć abonamentów. Jest to typowe dla sieci abonamentowej, DiBuCard się tutaj niczym nie różni i wszyscy na pewno rozumiecie podstawę działania tego wszystkiego, czyli sprzedajemy abonamenty, ludzie wykupują sobie usługę, tworzą swoją kartę, swoją wizytówkę i oczywiście z opłaty tej abonamentowej osoba, która tego klienta sprowadziła lub który jest w tej sieci tej osoby, otrzymuje odpowiednią prowizję co miesiąc. Tak to tutaj działa. Jeśli chcesz zarabiać dochód pasywny z zarobkową opcją DiBuCard, musisz zrozumieć, w czym tkwi sedno jego pochodzenia. Sieć to źródło Twoich dochodów pasywnych. Tutaj tkwi mechanizm, który musisz stworzyć i uruchomić. Im większa będzie sieć, tym stabilniejszy i większy będzie Twój dochód pasywny. Żeby to zrobić, musisz stworzyć odpowiednie warunki. I tu zaczyna się cała sprawa. Tu zaczyna się inna strona medalu. Nie wystarczy w DiBuCard tylko znaleźć klientów i sprzedać im abonament. Trzeba oprócz tego jeszcze stworzyć odpowiednie warunki, żeby sieć się rozwijała, żeby to działało, żeby ci, których zaprosimy do naszej sieci, chcieli działać, byli motywowani i rozumieli dokładnie, co robią, w czym są i co muszą zrobić, żeby też osiągnąć ten sukces. Kluczem jest pełne zaangażowanie się i praca na początku. Celem tego działania jest utworzenie prawidłowo skompletowanego Teamu 4 i grupy 20. Ludzi, którzy mają podobne wizje, zaangażowanie i wiarę w sukces. To jest ta podstawowa rzecz, ten fundament, ta baza, na której ten dochód powstaje. Na tym dopiero wszystko się będzie budowało, ale żeby to stworzyć, my musimy być do tego odpowiednio przygotowani. Grupa 20 i prowadzący ją Team 4 to nic innego jak fundament i źródło Twojego dochodu pasywnego. Jest to podstawa Twojej sieci dystrybucji, mechanizmu zarobkowego działającego samoczynnie, który przejmie pracę, którą Ty musisz wykonywać na początku. Cel długodystansowy to utworzenie na wybudowanej bazie Teamu 4 i Grupa 20 samopowiększającej się nielimitowanej struktury, czyli sieci abonamentów usług DiBuCard, generującej miesięczny nieograniczony dochód pasywny. Dochód, który będziesz generował przez następne lata, tak długo, jak długo będzie istnieć sieć, którą wybudujesz. Dochód, który udostępni Ci możliwości dokonywania wyborów, niezależności i decydowania o własnym czasie i życiu.
Tak utworzony dochód pasywny wpływa co miesiąc, niezależnie od tego, czy coś robisz, czy nie. Zainicjowałeś proces, teraz sieć sama tworzy dla ciebie dochody. Dzieje się tak, ponieważ nie zarabiasz już wyłącznie na swoich osobistych wysiłkach, ale zarabiasz na wysiłkach dziesiątek, setek, a nawet tysięcy abonamentów sprzedanych przez inne osoby i opłacanych przez ich klientów w twojej sieci. Mówiąc bardziej obrazowo, dochód ten tworzą już nie tylko klienci osobiści, twoja początkowa inwestycja pracy, ale także inwestycja zewnętrzna, czyli sieć tworzona z inicjatywy innych osób zainteresowanych działalnością. Są to klienci pośredni sprowadzeni do sieci przez inne osoby współdziałające, które regularnie opłacają swoje abonamenty. Dochód pasywny to klucz do twojej wolności finansowej, wolności własnych wyborów i rządzenia swoim własnym czasem. Zarobkową opcją DiBuCard możesz wypracować dla siebie realny, nielimitowany, długoterminowy dochód pasywny. Żeby tak się stało, są jednak pewne warunki, które musisz spełnić. Dlaczego sieć? Dochód pasywny może pochodzić z abonamentów Twoich własnych klientów lub z sieci abonamentów, nie tylko Twoich osobistych, ale też pośrednich. Jaka jest różnica? Gdybyś chciał utworzyć znaczący dochód pasywny tylko z klientów osobistych, musiałbyś stworzyć plan marketingowy, opłacić reklamę i prowadzić intensywną sprzedaż przez długi czas. Następnie zaangażować się w zapewnienie wszystkim odpowiedniego zaplecza, obsługi klienta itd. Taki sposób wypracowania dla siebie znaczącego dochodu pasywnego byłby procesem bardzo pracochłonnym, ale też i przede wszystkim czasochłonnym. Wymagałoby to wieloletniego zaangażowania i poświęcania z twojej strony wielu godzin czasu każdego. Zadaj sobie pytanie, co jest więcej warte? Zarobić $1000 z własnej inwestycji, czy $500 z inwestycji 100 osób? Jest to pytanie, na które prawidłowa odpowiedź leży w zrozumieniu, dlaczego korzystanie z potencjału innych jest bardziej korzystne i bardziej dochodowe jak praca jednostkowa. Jest to odbieranie własnego czasu, którego nie musisz już sprzedawać na wymianę za zarabiany przez osobne źródło dla ciebie dochód. To tutaj właśnie zaczyna się siła sieci. Praca jednostki nie jest w stanie pokonać pracy wielu. Wykorzystując technikę powielania swojego czasu, otrzymujesz zwielokrotniony jego efekt z jednoczesnym uwolnieniem siebie. Inaczej mówiąc, pracujesz coraz mniej, a zarabiasz coraz więcej. Zarobkowa opcja DiBuCard to system powielania własnego czasu, kopiowania tego czasu, kopiowania siebie. Jest to tworzenie kopii swojego działania i korzystanie z wytworzonego efektu poprzez generowanie stałego dochodu pasywnego. Najprościej mówiąc, jest to nauczanie robienia tego, co sam zrobiłeś innych, żeby robili to samo.
Trzeba jednak pamiętać, że prowadzenie działania na wielu poziomach struktury sieci nie zwiększa liczby godzin w ciągu dnia. Dlatego optymalizacja wydajności staje się koniecznością, a osiągnąć możesz to tylko poprzez tworzenie kopii tego, co robisz. Im więcej kopii, tym większy dochód. Niezależnie od tego, jak zaangażowani będą twoi ludzie na początku, im bardziej rozwijasz swoją sieć, staje się to wykładniczo ważniejsze. Nawet kiedy twoja sieć jest w stadium początkowym, jeden lub dwa poziomy, nie zawsze możesz poświęcić pełną uwagę każdemu. Dlatego wypracowywanie odpowiedniej kultury współpracy pomiędzy poszczególnymi osobami jest kluczowym elementem początkowego działania. Liderzy, którzy chcą prawidłowo stworzyć duplikację wielopoziomową, muszą móc polegać na swoim zespole każdego dnia. Żeby to się stało, musicie ten zespół zintegrować, musicie mu pomóc zrozumieć, że w tym biznesie ważniejsza jest współpraca nad pracą indywidualnej jednostki. Dobierz więc ludzi, w których wierzysz, przedstaw im zestaw jasno określonych zadań i obowiązków i naucz ich, żeby zrobili to jak najlepiej. W czasie współdziałania obserwuj i wyróżniaj najlepszych, aby umocnić ich zaangażowanie. Musicie obserwować swój zespół, swoich ludzi, wyróżniać ich, jeśli uda im się coś zrobić pozytywnego, jeśli jakiś sukces osiągną. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne. Każdy z nas lubi być nagradzany, wyróżniany, w jakiś sposób zauważony w tym, co robimy. Wy macie swój zespół, wy musicie też o tym myśleć i musicie to pokazywać. W ten sposób twoja sieć może być aktywna i się prawidłowo rozwijać w wielu miejscach naraz. Podstawą jest, żebyś mógł na tym etapie zaufać zespołowi, który zbudowałeś, i dać tym ludziom możliwość zademonstrowania ich prawdziwego potencjału. Wykazanie zaufania prowadzi do poprawy wydajności zarówno członków twojego teamu 4, ale też całej tworzącej się grupy 20. Kiedy możesz polegać na swojej grupie, oznacza to, że zaczynasz powielać swój czas. Jest to najważniejsza część procesu działań prowadzących do sukcesu. Jest to pierwszy etap w dążeniu do zarabiania pasywnego, czyli takiego, gdzie nie będzie do tego konieczny twój czas. Wymaga to oczywiście posiadania solidnego teamu 4, odpowiedniego delegowania zadań i zaufania, że ci ludzie będą działać w najlepszym interesie całej organizacji, nie tylko własnej struktury. Pamiętajcie, współpraca to jest klucz tutaj do dobrego działania, do intensywnego działania, do tego, że sieć twoja, którą budujesz, będzie się rozbudowywała symetrycznie w każdym kierunku, nie tylko w jednej linii. I to jest właśnie to, nad czym musicie się skupić. Nad tym, żeby ludzie zrozumieli, że współpraca i działanie w każdym kierunku działa nie tylko w twoim interesie, ale w interesie wszystkich, którzy są w twojej grupie. Słuchaj historii, które opowiadają ludzie.
Możesz dowiedzieć się prawie wszystkiego, czego potrzebujesz do prawidłowego naprowadzania poszczególnych osób na tryb głębszego zaangażowania w kompleksowy proces współpracy. Teraz, kiedy duplikacja Twojego czasu zaczyna działać, możesz spędzić go więcej słuchając tego, co mówią, obserwując interakcje między nimi, obserwując, jak zespół przechodzi przez procesy wdrażania planów Iskra i innych elementów działania w codzienną praktykę. To, co powinieneś zrobić, to analizować dane ze wszystkich swoich spotkań, które prowadzisz z grupą. W pierwszych wnioskach skupiaj się na dużym obrazie, nie na szczegółach. Dopiero analiza tego, co zaszło podczas spotkania, kto się aktywnie włączył i jaka była reakcja obecnych po zakończeniu szkolenia i kogo nie było, pomoże Ci prawidłowo określić doświadczenie, jakiego odczuli. Takie podejście naprowadzi Ciebie, jak rozwiązać lub poprawić określoną sytuację i zawsze pamiętaj, każdą złożoność zamieniaj w coś prostego i wykonalnego dla każdego. Regularne analizowanie zdarzeń i planowanie posunięć to jak rozgrywka szachowa. Tworzy niezwykle wydajną informację, dzięki czemu możesz łatwo rozpoznać wzorce, które są adaptacyjne dla Twojej grupy. W ten sposób uzyskasz również informacje, które pomogą Ci zdecydować, gdzie musisz bardziej aktywnie zaangażować się w proces szkoleniowy, a w której części zespołu Twoi liderzy radzą sobie już samodzielnie i kopiują Twój czas szkoleniowy wystarczająco dokładnie. Czyli to jest ten moment, w którym zaczynasz przyglądać się temu, co robią Twoi ludzie, jak postępują, czy są na tyle już zaangażowani w proces tworzenia sieci, że możesz im dać własną rękę, że możesz na nich polegać, że oni jakby zaczynają powielać Twój czas, który Ty do tej pory musiałeś sam wkładać w to, żeby tą sieć tworzyć. W tym momencie zaczynasz już mieć więcej tego czasu i możesz go tam zainwestować, gdzie jeszcze Twoja sieć się nie rozwija na tyle, ile powinna. Możesz tutaj się na tym skupić. Jeżeli we wszystkich elementach Twojej sieci wszystko działa w prawidłowy sposób, liderzy działają i rozwija się to wszystko tak, jak powinno się rozwijać, możesz przejść na wyższy poziom. Możesz zacząć bardziej intensywnie uczyć ogólnie wszystkich i pomagać każdemu z osobna. Jesteś już w takiej pozycji, że Twój czas się powielił na tyle różnych mniejszych kawałków, że Twój biznes zaczyna się po prostu rozwijać bez Twojej większej inicjatywy. To jest ten początek. Harmonogram wydarzeń. Ważnym czynnikiem jest utrzymanie stałego harmonogramu wydarzeń. Tutaj musicie ustalić sobie swoje szkolenia, swoje spotkania. One się muszą regularnie odbywać i każdy musi się do tego dostosować. Raz ustalone spotkanie powinno się bezwzględnie odbyć o wyznaczonym czasie. Nie można go odwoływać, pamiętajcie o tym. Tego musisz się zawsze trzymać i tego musisz nauczyć swoich liderów. Tworzenie dochodu pasywnego zależy bezpośrednio od dotrzymywania terminów przez poszczególnych liderów grup w twojej strukturze. Jest to podstawa tworzenia stabilności działań, która przekłada się na rzetelność organizacyjną całego zespołu.
Jako lider musisz wziąć pod uwagę, że twój czas jest zbyt cenny, aby go marnować, nawet jeśli sprawy nie zawsze toczą się zgodnie z oczekiwaniami. Kiedy rozkłady jazdy wymykają się spod kontroli, zaakceptuj to i rób wszystko, co konieczne, aby jak najszybciej przywrócić harmonogram. Tworzenie dochodu pasywnego w zarobkowej opcji DiBuCard zależy bezpośrednio od tego, jak dokładny i zorganizowany jest twój zespół, twoja grupa 20 i twoi liderzy tworzący twój Team 4. Jesteś dziełem samego siebie. Chcesz utworzyć narzędzie do generowania nielimitowanego dochodu pasywnego? Chcesz zarabiać bez poświęcania własnego czasu i posiąść własne życie na własność? Jest to nic innego jak wejście w posiadanie najcenniejszego skarbu, jakim jest twój własny czas. Czy jesteś gotowy na zmianę siebie? Przyznasz, że posiadanie takiej możliwości jest unikatem samym w sobie, nie tanim szablonem z szarej codzienności. Jest to arcydzieło życia, które mogą namalować tylko zaangażowani. Dochód pasywny to skarb, którego posiadanie jest dowodem poznania tajemnicy jego prawdziwej wartości. Żeby go zarabiać, musisz ją poznać. Twoja działalność w zarobkowej opcji DiBuCard nie polega tylko na spędzaniu czasu w uczestniczeniu w szkoleniach, rozmawianiu z ludźmi i zarabianiu. To są potrzebne i niezbędne elementy, ale jest coś, co musisz stworzyć ponad te proste czynności. Rzeczą, która leży u podstaw przejęcia kontroli nad własnym czasem, jest stworzenie obrazu ciebie samego. Musi to być dzieło twojego życia. Dlatego nie ma tutaj miejsca na błędy i niedociągnięcia. Mówiąc inaczej, żeby zarabiać dochód pasywny, musisz zainwestować jakąś wartość. W przypadku zarobkowej opcji DiBuCard nie jest konieczny duży wkład finansowy, jest konieczny najlepszy ty, jaki możesz być. Tutaj ty jesteś inwestycją w swój własny sukces, w nielimitowany dochód pasywny, w twoją wolność wyborów, w styl życia, o jakim marzysz. Zrób to. Dni tematyczne. Formowanie czasu. Żeby zacząć właściwie tworzyć środowisko potrzebne dla powstania dochodu pasywnego, musisz się zastanowić, jak zorganizować dostępny czas. Dlatego dla lepszego formowania zadań strategicznych i czasu zorganizuj w swoim zespole tak zwane dni tematyczne. W rzeczywistości optymalizacja w procesie tworzenia dochodu pasywnego w zarobkowej opcji DiBuCard jest tak ważna, że musisz ją przekształcić w formę swego rodzaju sztuki. Jest to technika, którą stosują najlepsi przedsiębiorcy na świecie. Kiedy Jack Dorsey kierował jednocześnie dwiema najbardziej innowacyjnymi i godnymi uwagi firmami technologicznymi na świecie, Twitterem i Square, maksymalnie wykorzystywał swój czas na różne zadania, układając je w tak zwane dni tematyczne.
Dorsey powiedział o tej strategii. Odkryłem, że sposób, w jaki mi się to sprawdza, polega na tematyce moich dni. Poniedziałek w obu firmach skupiam się na zarządzaniu i prowadzeniu firmy. Wtorek koncentruję się na produkcie. Środa jest skoncentrowana na marketingu, komunikacji i rozwoju. Czwartek poświęcony jest programistom i partnerom. Piątek poświęcony jest firmie, kulturze i rekrutacji. Spotkania 1 na 1. Istotnym strategicznym działaniem podczas tworzenia mechanizmu generującego dochód pasywny są spotkania 1 na 1. Są one Twoim najlepszym przyjacielem. Przy tak wielu różnych środkach komunikacji dostępnych obecnie, spotkania wideokomunikacyjne są nadal najważniejsze dla liderów biznesu. Jest to niezbędny środek do tworzenia prawidłowych i bliskich relacji partnersko-biznesowych. Właściwie konferencje wideo to prawdopodobnie dzisiaj najcenniejsze narzędzie cyfrowe w Twoim arsenale. Jest to jeden z niewielu sposobów efektywnej pracy wielozadaniowej w różnych fazach Twojej działalności, bez względu na to, gdzie aktualnie się znajdujesz. Wiedz, kiedy powiedzieć nie. Kiedy zaczynasz budować odnoszący sukces biznes, pokusą może być rzucenie kapelusza na ring przy każdej nadarzającej się innej okazji. W końcu przedsiębiorczość jest umiejętnością i jak wszystkie umiejętności, im więcej ćwiczysz, tym bardziej się w niej doskonalisz. W tym momencie ważna staje się stabilność i skoncentrowanie. Bycie skoczkiem jest dobre na skoczni narciarskiej. W biznesie potrzebna jest konsekwencja, stabilność i zaangażowanie w jeden określony dokładnie cel. A jeśli tym celem jest dochód pasywny, skakanie i dekoncentracja jest ostatnią czynnością, jaką potrzebujesz. Znany miliarder Richard Branson, przedsiębiorca, powiedział: musisz nauczyć się, kiedy iść naprzód, a kiedy powiedzieć nie. Co może być trudne, zwłaszcza jeśli wolisz mówić tak. Arcydzieło. Wypracowanie dochodu pasywnego systemem zarobkowej opcji DiBuCard wymaga zaangażowania, poświęcenia, wiary w siebie, konsekwencji i sumienności. Są to niezbędne czynniki dla osiągnięcia tutaj sukcesu, ale czy nie są to elementy naszego życia, które są konieczne do osiągnięcia wszystkiego, co określamy sukcesem? Tworząc swój Team 4 i grupę 20, musisz wskazać tym ludziom odpowiedni kierunek. Musisz być dla nich przykładem. Nie wszyscy to wezmą, ale ci, którzy się zdecydują na zrobienie kroku do przodu, będą oczekiwać od ciebie tych wszystkich cech, o których była wcześniej mowa. Nasza oferta nie polega na bezpodmiotowym rekrutowaniu ludzi, a następnie użyciem ich do celów zarobienia jednorazowego bonusu. Nie jest to propozycja inwestycji w niepewne, w aktywa poza twoją kontrolą, których wartość może być kwestionowana. Tutaj nie osiągniesz nic bez zaangażowania siebie w całości, zrozumienia pryncypiów biznesu ludzi i wejścia na wyższe poziomy doskonalenia swojej osobowości i wznoszenia się po szczeblach piramidy motywacji.
Z DiBuCard musisz dorosnąć do sukcesu, zanim go osiągniesz. Musisz zrozumieć, że dochód pasywny to o wiele więcej jak pieniądze. To twoja lepsza osobowość, twoje szerokie spojrzenie na życie i świat, który ciebie otacza. To pieniądze, które nie są najważniejsze, lecz mają ci służyć do doskonalenia rzeczywistości, w której żyjesz i wszyscy inni, z którymi się stykasz. Nie zrobisz tego stojąc w miejscu, uciekając od siebie samego i wyłączając swoje wewnętrzne możliwości doskonalenia się. DiBuCard musisz siebie otworzyć i przygotować na sukces. To wszystko musisz zrobić, ponieważ DiBuCard jest to szkoła dochodzenia do perfekcyjności poprzez pełną współpracę partnerską na wielu poziomach, poprzez prowadzenie ludzi przywództwem służeniem, nie masową rekrutacją i motywacją jednorazowego bonusu. Jest to szansa na całe życie, nie tymczasowy wzlot nad przepaść bez dna. Dochód pasywny to pieniądze, które zarabiasz bez konieczności podejmowania jakichkolwiek bezpośrednich działań. Pieniądze, które wpływają na twoje konto ze strumienia sieci tworzącej przychody, która wymaga jedynie stosunkowo niewielkiego monitorowania i obsługi. Zarobkową opcją DiBuCard możesz zarabiać nielimitowany dochód, ale jego uruchomienie wymagać będzie od ciebie pracy i pełnego zaangażowania. Żeby tego dokonać, musisz stać się najlepszą wersją siebie. Firmy wydają miliony na reklamę swoich produktów. Zamiast tego DiBuCard współpracuje z ludźmi takimi jak ty, czego rezultatem jest doskonały, nowoczesny produkt dla konsumentów i niezwykła okazja biznesowa dla ciebie. DiBuCard to szansa oferująca zarówno tobie, jak i ludziom, których już znasz, alternatywę na życie. Dochód pasywny, który wygenerujesz z DiBuCard, to arcydzieło namalowane przez ciebie, którego wartości nie sposób jest określić. Jest tak, ponieważ to, co uzyskasz z zarobkową opcją DiBuCard, jest bezcenne. Jest to twoje życie na własność i życie twojej rodziny. Jest to arcydzieło, które jest tobą. Praca zajmuje twój czas, pasywny dochód pracuje za ciebie. Nie jest ważne, ile czasu to zajmuje. Robert Kiyosaki. Było to szkolenie z cyklu Lider XXI wieku, skąd się bierze dochód pasywny, DiBuCard i jak go tworzyć. Dziękuję bardzo za dzisiejszy wieczór i do następnego.